Witam, tu Creeperman i jest ze mną.
Price!
A to już siedemnasty odcinek naszej serii Minecraft.
Głupi, głupszy.
Jak widzicie, gramy na Minecraft jeden zero zero.
W wersji Minecraft jeden zero
Tak, to jest taki, wiecie.
wstęp.
Tak, dobra. Y
Pierwsze co to pokażemy wam y, hardcore moda.
tak, ten odcinek będzie informacyjno-przeglądowy. Więc y, pomiędzy tym, tej, tą długą przerwą, co robiłem?
Przerwą. Stworzył nowy świat. No dość fajny według mnie.
Tak.
W fajnym miejscu się zrespał. Aha, jest w netherze.
Dobra.
Gdzie masz?
Już słyszę ten yy, gasty.
No fakt.
Poczekajcie, podgłośnie, bo zupełnie nic. Dobra, możecie słyszeć.
Dobra.
Dobra, fail. <laughs>
E, jak widzicie, w jeden dziewięć zostało wyko- no dobra, w jeden zero zostało wykorzystane te doświadczenie i ma, Creeperman ma już trzeci level.
Jeden, nie. O, fuck, co mi... Aha, żarcie mnie bije.
Co się bije?
Żarcie.
A dlaczego?
No, bo nie mam go. To tak, e, jak wygląda?
Ha.
Oła, nie! Fuck! What the f... Dobra.
To jest domek.
Jak widzicie, trochę się zmieniło.
A co to jest?
Co to?
Ha, mikstur.
Tak, to jest do mikstur. I, y, to tak, ogólnie mówiąc, y, dzisiaj wyszło dopiero. Myślę, że...
Wczoraj.
Nie, dzisiaj.
Wczoraj wieczorem.
No tak, wczoraj wieczorem, gdzieś tak o północy.
Mhm.
Czy nawet później. Ale, no dobra. No i tak wygląda ogólnie mój świat. Yy, chodziłem trochę po tej miejscówce.
Znalazł fajne góry.
Tak, góry, żeby po prostu nie być tak za, jak, jak ra, zawsze.
Nisko.
Dobra, bierzemy. A jak widzicie, jest kilka nowych dźwięków, które wam zaprezentuję. No, ogólnie dodano kilka nowych itemków, które wam też pokażę. To wylatuje z pigmenów i to jest Gold Nugget. To wykorzystywane jest do robienia mikstur, lecz oczywiście ja jeszcze nie obczaiłem.
Tak. E, gra w to ten świat.
Więc... Aha, no i jeszcze wam pokażę mój. Dobra, jeszcze moje mieszkanko wam pokażę, żeby nie było. Ta kolejka jest po to, żeby szybciej...
Zrobił sobie. Nie wchodzić po górze.
Tak, bo trochę sam jest.
Trudno.
Tam, gdzie jest to drzewo.
Mm. Nie jest wolna.
A nie też szybko.
Wszystko bez cheatów.
Tak, udało mi się znaleźć ten tartan.
dziewiętnaście diamentów.
No chciałem to tak epicko zrobić. Tam, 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 dziewiętnaście diamentów. <clears throat> Moja chrypka.
Dobra.
Dobra, to tak, może zacznijmy.
E,
Do czego to służy? To jest do robienia mikstur, lecz tego co wiem, to powinno się to dać tam włożyć, ale nie da się. Więc nie wiem, czy to ja coś zepsułem.
em.
A więc jak to ten kociołek robimy? Cóż, po prostu robimy trochę tak i wtedy takie coś. Do tego po prostu <clears throat> bierzemy wiaderko.
No i wodę wlewamy.
No, po prostu tyt, tyt.
No nie da się zabrać.
Dobra, no tak ogólnie wygląda. Tu jest ile z...
Składzik. Nie wiem po co. O.
A no tak to.
trzynaście diamentów już tylko zostało, bo ma e, miecz, łopatę i kilo.
I kilo. Dobra, y, to tak, y, co się zmieniło?
Diamentowe.
Teraz będziemy cicho i wam pokazuję, co się zmieniło. Zmieniło się y, głos skrzynek.
Dobra, słuchajcie.
No i to.
Drzwi.
Ale drzwi to już w jeden osiem jeden. Tak.
Dobra. E, jeszcze jak się topisz.
No i jak słyszeliście, to spadanie. Słyszeliście chyba, słyszeliście.
No, jeszcze topienie.
No takie coś w tym stylu. A ja muszę tam zejść po mojej itemki i przejdziemy do kolejnego świata. Bo fuck no fuck. Bo no i słyszeliście też, mam nadzieję, że słyszeliście głos doświadczenia, takie dzwonki jakby. Nie wiem, jak to nazwać.
Dobra, utop się.
Nie no, to tak samo jakbyś spadał. Więc kolejny świat. E, New World. To jest e, świat na kreatywie. E, możecie...
Aha, tutaj zaczynał swoje...
E, to tak. Tu jest... Mm, tu jest gdzieś ten wstęp. To tak, tutaj obczaję ogólnie...
Co? Aha, Lilia.
Jak widzicie, to tak dziwnie świeci. To jest, że ulepszyłem mój itemek tym czymś, ale
Tutaj się wkłada, ale
tutaj się wkłada i wybierasz tam ulepszenie. Nie wiem, na jakiej to na razie zasadzie działa. Yy, tak, dokładnie.
jest więcej płyt. jedenaście, nie będziemy wszystkich słuchać.
No, nie.
No, płyty po prostu.
Nie no, wam puszczę kilka, tak z cztery. Możecie sobie oczywiście wziąć na kreatyw i sami podnieść.
Ło.
To jest chyba najlepsze. Może podgłośnię.
Dałoby się tak zagrać?
Poczekajcie, podgłośnię wam trochę.
Tak by się chyba nie dało zagrać.
Tam podniosłem. To tak, tutaj widzicie więcej.
Yy. Dobra, i teraz tą miksturę jak zrobić.
Aha, no właśnie.
Ten kociołek.
To bierzemy ten, ko ten kociołek.
Jest kociołek. Wodę.
No, tak on wygląda bez wody.
Weź od razu wodę.
O, no i woda.
Jeszcze ten level.
I ogólnie to powinno działać, że tu wkładamy jakieś...
Ale to działa tylko na y, tym czymś. Czyli o jest. U góry. Wyżej. Nie.
Tam.
Na tym.
Znaczy...
No na tym tylko działa.
No to jest ten. No bo to powinno zmienić kolor i powinno już go być gotowe. Ale wtedy się tworzy tylko...
Ej, co ty zrobiłeś? <laughs>
No dobra, nie chcę mi się wam tłumaczyć.
I jest nowy płotek y, z...
Netheru. On jest spotykany w Netherze i tylko. Oczywiście nowe moby powstały, lecz myślę, że dopiero spotkamy je w następnym odcinku. No tak ogólnie wygląda.
Mm,
Dodali takie bloki, takie płotki i takie schody, więc kolejne.
mm, tak, wszystko good.
Świat. Single player. Jestem hardcorem. Jest to na hardcore mod w nowym modzie. Jak widzicie, pasek, te punkciki życia się trochę zmieniły.
No, mm, o co chodzi w tym hardcore modzie?
To tak, jeżeli się zabijemy, naszym zadaniem jest przeżycie. Jak widzicie, nie możemy zmienić yy,
Na Peaceful, ani
na peaceful. Yy, nie, po prostu nie możemy zmienić poziomu trudności.
tak,
Tak, powiedzmy. To tak, może zacznijmy od tego, dlaczego nie było tyle odcinków. Nie było tyle odcinków, ponieważ yy, ja zamierzam sobie kupić nowy sprzęt, Price też i wtedy będziemy nagrywać na...
na multiplayerze.
Tak. Więc mm, na razie tak będzie.
Mm, dokładnie.
Tak jak jest. Więc przechodzimy. Aha, jeżeli y, umrzecie w, w, na świecie hardcore mod,
To możecie jedynie z, ten nowy, nowy świat założyć hard.
tak, bo wtedy wasza jedyna opcja to jest Delete World, czyli usuń świat. Jak widzicie, jest napisane hardcore mod czerwonym napisem, czyli jakaś krew czy coś. LOL World.
O co chodziło w LOL War?
Tak, yy, na tym świecie, tak, głównie dla zabawy.
Aha, dla zabawy. Z nudy.
Próbowałem, yy, nie wiem, coś osiągnąć, jakiś nowy szczyt zabawy, lecz nie wychodziło mi, po... głównie z nudów się. Kolejny.
Yy...
Dobra, świat kolegów też znowu to chyba było.
Świat kolegów.
Ja.
Tutaj były moje początki na...
W Minecrafcie?
Nie, nie Minecrafcie, na single player command. Po prostu się bawiłem, jak byłem nieśmiertelny. Teraz oczywiście nie jestem nieśmiertelny. Jak słyszeliście, nowy dźwięk. Takie... Dobra.
Jak w szkle.
Więc kolejny świat.
Yy, to chyba był Neworld.
New World.
Dobra, to jest.
Kolejny świat z nudów.
Wiecie.
Tak, kolejny świat nudów. Nic tu.
Wartościowego yy, nie ma.
Więc kolejny.
Może coś innego.
Yy, może coś innego. Oj, fuck. Mm. <laughs> Kolejny fail. No nie no. Dobra, idziemy.
Yy, to jest o... Tak, oficjalnie naszego brata yy, świat.
To jest... Y, no, y, dał mi tą mapę, ponieważ chciał się podzielić? Nie wiem. No dobra. Aha, i taka kolejna ciekawostka. Nie wiem, powiem to jako ciekawostka, że to już nie jest beta. Tak, to jest już końcowa wersja. Teraz prawdopodobnie będą tylko takie patche.
Tak, tak.
No bo jak widzicie, cienie się nadal bugują. Więc przechodzimy do kolejnego świata.
Takie po prostu ulepszenia. Wtedy było mniej lagów.
Tak.
Fred.
Fred. Yy.
To już nie było z modów. To było poważne.
Głównie to było...
Przejdź się kolejką. Koniecznie.
Nie, ono nie działa.
Jak to nie działa?
Tutaj się bawiłem z modem Herobrine, który, yy, z którym się bawiliśmy w dziesiątym specjalnym odcinku.
Przed... Tak. To ja chciałem, że... O, Enderman.
Więc bawiliśmy się tutaj.
A cześć.
Aha, no i kolejny nowy dźwięk Endermana. Jakby pierdział, ale dobra. Krytyk, krytyk, krytyk. Where?
Zabiłeś go?
Nie, bo punkcik i doświadczenia. Fuck, fuck you.
Łez. Trochę jak Herobrine. Mm, znów się tepnął. Wytrzymałem.
Aha, nigdy się nie odwracajcie tyłem do... Bo wtedy on tak dziwnie agresywniej. Tak to wygląda około. Yy, tam. No, mm, bawiłem się na Herobrine, wszystko oczywiście.
Tak, tak.
Na ten kilka domów.
Ale to nie jest Creative Mode?
Nie. Więc kolejny.
Jak to możliwe?
Yy, a nie, to na bla. Dobra, sorry. Na, tu jest wejść, wstęp do naszej serii.
Hmm. Ta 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 ta.
No tak, to tak to było.
Da, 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 da.
Dobra, więc kolejny świat. Aha, nie, sorry, jeszcze. Jeszcze jedno, zapomniałam wam pokazać.
Bla. Creeperman popsuł.
Tutaj się również bawiłem T N T, więc muszę wam pokazać. No, może jeżeli oglądacie naszą serię, to możecie spostrzec i z, z, nie z tej dziury, z takiej z tej.
Nie, to nie ta dziura. Stay.
O, z tej dziury się zaczynało.
Yy.
O, dokładnie tak.
Mhm. Ta, ta.
Taratan.
Ta, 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 ta.
Oczywiście chyba gram wtedy na fary, żeby wszystko zobaczycie. No więc kolejny. Kolejny na świat.
Kolejny to jest nasz świat naszych pomysłów, to chyba nie musimy przedstawiać.
Eee,
Każdy, kto oglądał naszą serię, to zna to.
tak. O, i jak widzicie, jest y, y, zrobiony ten biom.
Inna trawa.
Tak, jako inny trochę biom. Trochę inaczej wygląda.
Co, co jest z wodą?
No i właśnie woda też. Może jeżeli dopisze nam szczęście, znajdziemy jakąś linię wodną. No może jednak nie.
Yy.
Aha, ciekawostką jest, że jeżeli byśmy posadzili tutaj... Nie, inaczej. O, tutaj drzewo i liście by wyszły tutaj, to by wtedy liście drzew by się zmieniły na taki pół taki, pół taki. Takie zmutowane.
Co?
Mhm. Może tutaj się uda. Co? O, widzicie? O. Tak to właśnie wygląda. To jest jedno drzewo. Widzicie? Tu się kończy.
E?
Taka ciekawostka.
To przebarwiło się?
No tak, bo tu jest biom taki, a tu jest taki. Taki bagienny i normalny.
Mm, chamskie.
Więc taki kolejny, kolejna ciekawostka.
Eee,
Teraz My World.
my world. To jest.
Zostawiłem go specjalnie na koniec. Dlaczego? Aby wam pokazać, ponieważ już obiecałem wam w drugim odcinku, że powrócimy do tego świata, a ja zawsze obietnicę zatrzymuję.
Wątpię.
Więc zacznijmy od początku.
Mm.
Trochę tu zepsułem.
No,
To tak. Zaczynamy od początku, czyli od mojej pierwszej bazy. Mój spawn pierwszy był tam. Na tym świecie grałem od wersji jeden trzy do wersji jeden siedem trzy.
siedem. Nie, jeden osiem. jeden dziewięć. To znaczy jeden zero zero. Wciąż na czym grasz?
Nie, nie gram. Teraz tylko mm, pokazuję.
Jak nie?
Więc tak, jedzenie i jedzenie. Nie, na pewno nie gram na jeden osiem, bo się wszystko jeszcze nie stakuje. Tak.
Tak, wszystko powinno być.
Dobra. Yy, o.
Dirt.
Dirt trochę zmienili. Takie trochę inne właśnie. Wszystko ponoć poprawili i też wydajność. Drewniane rzeczy. Drewniane. Z netheru, z netheru, kamienne z kamienne. Skóry, wlna i barwniki. No to skóry, wlna i barwniki.
Tak, pamiętacie?
Węgiel, kable, za tą ścianą są lolsy.
Wolno. No bo są. Co to było?
Dźwięk rozwalany, rozwalonego kilofa. To tak, tutaj to prowadzi do takiego tylniego wejścia, jakby przed moją chatą by był creeper, czy, czy inne takie. No i to też często chodzę, żeby ścinać drzewo.
No, chodziłeś.
Chodziłem.
Tak, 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 dokładnie. No i to by było tyle z
Nie. Aha, no tak, z tego.
pomieszczonka. A nie.
A no, tutaj są takie.
Jeszcze sypialnia.
No to sy-, sypialnia. Tutaj, jak widzicie, trochę się bawiłem.
Tutaj jest takie drugie.
Wyjście ewakuacyjne, więc mam... Tak.
A Creeperman ma trzy wyjścia.
To tak. Tam, tam, tam. Gdzie ja jestem?
O kurde, chyba to wydrożyłeś.
Tutaj jest kopalnia trzy zero.
Kopalnia trzy zero.
Tak, tam są kopalnie i chyba kostek. Szkielet, kostek.
Gracze chyba na peaceful.
Nie.
Peaceful.
Nie. I. I. Przecież widziałem Endermana.
A ja.
Dobra, wracamy i idziemy. O.
Dobra. Yy, Creepermanowi znów się pomyliły kierunki.
Dobra, więc idziemy dalej. Do czego prowadzi ten kabelek?
Yy.
Już wam pokazuję. Oj. Okej.
I zamknęły się tamte drzwi. No pokazywałeś już im to.
No, no tak. Dobra, więc y, kolejny punkt to jest tutaj do góry.
Do góry. Yy, tu jest takie jakby tarasik.
Żeby oglądać taki. On kiedyś był większy, tylko potrzebowałem lawy. Au. Y, fontanna moja.
Tak.
Tu jest zla świątynia złego górnika zla.
Fabryczka tam. <laughs> Tak.
Tu jest mój portal.
Z góry wystaje kawałek portala.
Zacny. Portal? Portalu.
Portala. A tu jest fabryczka kamyczka. A co jest po prawo fabryczki kamyczka?
Jakbym się spalił. Ale oczywiście nie da się tam dostać.
Mhm. Jakie to interesujące. <laughs> Robić się jak mi.
Dobra.
Dobra, y...
Jaki to sens?
nie, nic jest. Więc yy, idziemy do kolejnego punktu naszej wycieczki. Dzieci, proszę za łapki i idziemy.
Najpierw do W C. Kto chce do W C? Ręka do góry. Ja!
Fuck.
Jezu, kto to powiedział? E, sto, sto dnia.
Dobra, tutaj. To tak, teraz po kolei. E, w C za moich czasów, kiedy się grało, to się oglądało J J-a i wszyscy szaleli za nim, więc musiałam oczywiście ściągnąć od niego wszystko. Więc tak się mówi.
A mówi na mnie, że wszystko ściągam.
No ja tam. Ale to było takie, że wszyscy musieli, inaczej to był głupi.
Yeah.
Więc tak, to nawet nie musicie. To, jeżeli widzi, oglądaliście J J-a, to jest fuck. Jacuzzi! Fast, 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 fast.
Wiesz, że i tak się nie spalisz.
Ech. Oh man. Dobra.
Byś się nie spalił.
Aha, no i tutaj. Tu jest kopalnia.
dwa zero i grzybnia.
A tu jest grzybnia.
Grzybnia musi być. Ciemno, Creeper ma, ma tu jasno.
Więc koniec. Aha, jeżeli była kopalnia trzy zero, dwa zero, no to musi być i jeden zero.
Aj, on, o kurde, ją zwiedzimy.
Widzimy?
Tak.
No dobra. No to, aha, no przecież moją willę i śniegowy pałac widzieliście w drugim odcinku.
Kopał sobie w dół.
A jeżeli nie, to obejrzyjcie drugi odcinek.
No wiem, więc nie będziemy tam chodzić.
Taka rozwiązana.
Tutaj sobie kopał, a sam ma do mnie zastrzeżenia, że kopałem pod sobą, a ty kurde.
Oj. Dobra. Tutaj były pierwsze takie pomysły. Tutaj to była moja pierwsza kopalnia, nigdy nie kopałem kopalni. Tutaj
Pod sobą i spadł. Nagle sobie spadł.
tak, spadłem.
Miał wielkie szczęście. O, dwie kratki od niego była lawa.
Tak, tutaj chyba jeszcze... O, jest jeszcze.
Nie, więc tutaj było pełno lawy.
Y, dobra, chwila, już trochę się zgubiłem.
Tutaj,
Aha, tutaj chyba... Tutaj?
tutaj chciałem zrobić ten.
Czy to jest to? Tak, tu chciałem zrobić spawner.
Mhm. E, co ty masz w tych skrzyniach?
O, i kostek jest. Cześć.
Masz za mało H P.
Fuck! A temu co się stało z głową?
<laughs> się, się cieszy.
Rok! Się cieszy. Tak, się, się, się cieszy.
Się, się, się cieszy.
Ja tam biorę swoje.
Diamenty? Kamień. Diamenty! Yeah!
Dobra. O! O, będzie wojna snajperów.
<laughs> Nie masz strzałów. Pip.
Jak nie mam strzału. Mam strzałów więcej niż...
Yeah.
Dobra. To idziemy do spawnera, bo w spawnerze będzie szybciej. A raczej do spawnera.
Mhm. No, no, tutaj.
Ale jak to możliwe? Wziąć tam ze spawnił.
Twój spawner działa. No ale chyba masz wodę. Ale headshot. O kurde. Kto wygra, kto wygra?
Aha, oczywiście
Strzela. I wygrał! Niesamowite. Wow!
to tak, tutaj zbierałem dużo materiałów, jak sami widzicie.
Dlaczego ich nie zabrałeś?
Tutaj może jeszcze rozkopię. Jak co, to spawner ma wielkość... Zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
pięćdziesiąt kratek.
Tak, chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Yy, dlaczego? Aha, no i musi mieć wysokość dwa. Tutaj bym, bym skończył, ale mi się nie chciało.
Tak.
Jest to na wysokości osiemnaście.
Nisko?
A co to mamy?
Chyba żelazo pewnie. Pewnie tu kupowałeś.
A, albo coś innego. Aha, ten szczytny cel miał też na znalezieniu diamentów, lecz nie znalazłem nawet jednego.
Mm, mm, to jest chamskie.
No, w sumie... Nie, no dobra, jeszcze wam pokażę ten pałac lodowy. Bo to mm, brzydko bym się czuł, jeżeli... E, to tak, przez najbliższy czas może nie być odcinków.
E, przez, jeżeli tak, no jeżeli źle pójdzie, to tak następny odcinek będzie bardzo długo.
Myślę... Do lutego gdzieś tak. Aha, i jeszcze jedna ciekawostka. Y, łuk się teraz kończy. Aha, i co to jest? To jest z nudów. Chciałem z tego zrobić kół, y, lody, potem kulkę.
Już o kulkach.
Jak kulka. O, jak widzicie, wychodzą z tego takie oczy.
Oczy?
Spider Eye.
Pip.
Creeper. Creeperku.
A nawet dwa.
Cześć, creeperku.
Zrób sobie zdjęcie.
Fuck you, creeper. Z creeperków też coś nowego wypada? A.
Ile?
Głupia muzyka. O, Endermanek. Chwila, ściszę trochę muzykę. Możecie trochę mniej, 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 mniej słyszeć. Aha, słuchajcie. Kolejna ciekawostka. Oj, jak ja już dużo wiem o Minecrafcie.
Tak, dokładnie.
Yy, nie patrzcie się w oczy Enderma, Endermana, to wtedy on was nie zaczepi. Lecz my go zaczepimy.
On oczywiście sobie zniknął.
I pojawił na wzgórzu.
Nie, to nie jest ten sam.
No jak nie, jak tak?
No to nie jest ten sam.
A tak what?
Dobra. On powinien mnie teraz zaatakować. Poczekaj, najpierw zombiego. Trzeba stracić. Dobra.
Widzisz?
A ja. Aha, no i otwiera mu się usta. <gasps> Fuck!
Enderman, Enderman jest trochę straszny. Trochę jak Herobrine. Nie, Herobrine jest lepszy.
Aha, patrząc mu w oczy, on chyba się przestaje... O, widzicie? On się zaczyna trzęść. A. O.
Nic. Tak. Nie. Mieczem go.
Ale nie ma miecza.
Jak nie?
Nie wiem.
A numer jeden?
Aha. Aha, bądźcie w ciągłym ruchu, to wtedy tak. Zaraz. Czy one nie teleportują teraz? A, teleportują. Ło, prawie bym zginął. <laughs> Przez moją nieuwagę bym zginął.
A dlaczego?
No bo yy, za każdy... Spróbuj tylko.
Ale było.
Spróbuj tylko zrobić jej but, to sam dostaniesz w but. Creeperek. Eee. Ty, nie snajper.
Jaki mob? Nie, on jest nob.
O. Hapciu. Nie.
Ale headshot!
Dobra, nie liczyło się.
No, ale headshot!
Więc y, to już koniec tego odcinka. Nie mam pojęcia, ile on trwał. Komentujcie.
Subskrybujcie i następny odcinek będzie
Y, zielona łapka w górę. O tak.
koło w lutym.
Teraz myślę, że to będzie tak. Komentujcie, subskrybujcie. Zielony magiczna, zielona magiczna łapka w górę. Nie.
Kciukiem do góry.
Y, kciuk do góry. <laughs>
E, w dół e, krzyżykiem róbcie, że nie ma być w dół. Piszcie, że chcecie to, lubię to, fajne, że the best.
To.
I kurde, kurde, kurde.
I teraz...
E, kurde walczyk!
Y, I teraz gdzie idziemy? Teraz idziemy w magiczne miejsce.
Aha, to pamiętasz twój skok?
Tak. Gdzie jest księżyc?
Sweet.
Dobra. Yy, to tak.
Tutaj jest piękne miejsce na
Pierwsze co, jak się tu zespałniłem, wbiłem na tą górę i postanowiłem tak.
zachody słońca. Piękne.
Wtedy był taki piękny wschód słońca.
Epicki. Ej, tam jest, mam zejście i wejście.
Taki fajny wschód słońca. I wtedy postanowiłem, tu się rozbuduję, tu będą moje konstelacje. I tak postanowiłem, tak z...
I tak było.
I tak było. W końcu za...
Tak było. Be, i, tak było jest super.
To tak. Większość czasu spędzałem w mojej kopalni jeden zero, lecz jak znalazłem dwa zero, udało się, że to jest to.
E, tak.
Teraz zabiję się.
No to do zobaczenia w następnym.
Ty, przeżyję, o lol. O lol, przeżyję. Dobra, więc koniec. Bez większych przedłużeń pokażę wam nowy odgłos.
Fajne, prawda?
Co za poświęcenie.
Zobaczcie, jakie ten, jakie są zniszczenia.
Nic się nie jest. Nic się...
Nic się nie stało. Ja mówię, nic się nie stało.
Nie, Polacy, nic się nie stało. Nic się...
Się nie stało.
Dobra, więc teraz... Aha, pamiętacie w drugim odcinku?
Yy, yy, tak, yy, przejażdżka.
Nie naprawiłem tego.
Tak, Creeper mu wybuchł.
Dobra, więc...
To
Cześć! Sprawdziliśmy już wszystkie moje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
jedenaście światów omyg, a multi, multi ciała?
Aha, no mogę jeszcze wam multi pokazać. Ale to myślę, że w następnym odcinku.
Tak.
I następny odcinek będzie się nazywał Multi Multi, a ten jedenaście światów, jedenaście żyć. Cześć!